Cześć, siemanko, dzisiaj pokażę wam, jak zrobić taki trawiasty napis. Jest on dość realistyczny i bardzo fajnie wygląda, więc mam nadzieję, że poradnik się spodoba. Dobra, więc przygotowałem sobie teksturę trawy wielkości Full H D, czyli tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt pikseli. I teraz pierwsze, co musimy zrobić, to utworzyć sobie tekst mniej więcej gdzieś na środku. Sobie napiszemy trawa. Powiększymy sobie troszkę. Jeszcze wybierzemy czcionkę. Ja polecam do tego jakieś grube czcionki, wtedy ładniej to po prostu wygląda. Um, ok, wyśrodkowane, jeszcze trochę sobie powiększymy. Ok, coś takiego. Teraz sobie enterem to wyśrodkuję jeszcze. Dobra. Teraz przechodzimy na warstwę z tekstem, klikamy prawym przyciskiem myszy, wybieramy kanał alfa na zaznaczenie. Możemy wyłączyć widoczność warstwy z tekstem, nie będzie ona, ona już nam raczej potrzebna. Teraz wchodzimy w zaznaczenie, odwróć, przechodzimy na warstwę z trawą, edycja wyczyść i zaznaczenie brak. Ok, teraz wybieramy sobie narzędzie gumki, zaznaczamy tutaj cofanie wycierania. Sobie teraz powiększę w celu dostosowania wielkości gumki. No to akurat mi się przepasowało osiem pikseli, myślę, że idealnie. Musimy wybrać taką wielkość, żeby były mniej więcej, żeby gumka była mniej więcej wielkości źdźbła trawy. Ale myślę, że będzie ok. Dobra, więc teraz na warstwie z trawą po prostu robimy takie, dorysowujemy takie źdźbła. Chociaż chyba, chyba za duże to jest, tak mi się wydaje. Dobra, tro, troszkę, troszkę za duże jednak, nie wiem, zrobimy z pięć pikseli. Też za duże. Dobra, myślę, że cztery piksele będą tutaj idealnie. No, jak widać, um, trzeba trochę też próbować, trzeba się trochę pobawić tą wielkością, bo myślałem, że osiem będzie pasować, ale niestety było za duże, więc nie bierzcie też tego wszystkiego, co ja mówię, tak dosłownie, tylko też bawcie się, próbujcie i e, róbcie tak, jak uważacie. Dobra, więc teraz po prostu musimy dorysowywać takie źdźbła trawy. To jest bardzo czasochłonne. Ja wam teraz prawdopodobnie wam przyspieszę. Im bardziej się będziemy starać, tym lepiej to nam oczywiście wyjdzie. Najlepiej jest to robić takimi szybkimi ruchami, wtedy to wygląda w miarę, w miarę realistyczne. Ważne jest, że już po dodaniu tych odrostów, żeby nie było widać e, konturów tego tekstu, tych takich prostych konturów tego tekstu, co zostaną. Jak już mogliście zobaczyć, to A sobie skopiowałem z tego poprzedniego A, bo naprawdę dużo czasu by mi to zajęło. Dobra, więc teraz jeszcze musimy tą warstwę zduplikować i tą warstwę pod spodem. Klikamy na nią prawym przyciskiem myszy, wybieramy kanał alfa na zaznaczenie. Wybieramy sobie jeszcze kolorek taki ciemno, ciemnozielony.
Wchodzimy w edycja, wypełnij kolorem pierwszoplanowym. Ok, zaznaczenie brak. Teraz wybieramy narzędzie e, przesuwania i tą górną warstwę sobie możemy lekko przesunąć. I ten cień, który zrobiliśmy, tą kopię pod spodem, to nada nam takiej głębi do obrazu. O, myślę, że w ten sposób by było spoko. Zobaczcie, bez tego wygląda to mniej więcej tak, a z tym tak, więc um, jest taka nadana głębia, jak już mówiłem. Efekt jest, wydaje mi się, że fajny, ale naprawdę dużo czasu trzeba przy tym spędzić. Jeżeli jakiś, jeżeli ktoś, któryś z widzów e, zrobi taką pracę, taki napis i wyśle mi na Facebooka czy coś, to naprawdę szacunek. Więc ode mnie to wszystko, trzymajcie się, siemano.
Take me home tonight. I just wanna show you what you like. Light me up and make me feel alright. 'Cause baby, we are always shining.